Cześć, hi there, witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale. Tak jak wam napisałem, że jutro, czyli dziś, będzie F NAF. Będzie F NAF. I to oryginalny, dosłownie F NAF. Bo zagramy dzisiaj we FNAFa cztery edycję halloweenową. Nigdy jej nie ogrywałem. Gdzieś tam widziałem, ale nigdy nie ogrywałem. I sobie pomyślałem, że będzie fajnie sobie yy, nadrobić jednak tą hal- halloweenową edycję tego oryginalnego FNAFa cztery. Więc nadrabiamy. Eee, nie wiem, czy będzie to jeden film, czy będzie to seria dosłownie trzech, czterech filmów. To się jeszcze okaże podczas nagrywania tego filmu. E, no ale jak na razie to, to zacznijmy sobie nową grę. I co mogę wam rzec? Ten, kto ogrywał albo oglądał filmy z halloweenowej edycji FNAFa cztery, to, to wie, że się niczym nie różni ten FNAF. Prócz animatronikami chyba. I paroma tam yy, propami w pokoju chyba. Więc tak, napieprzamy w drzwi. Jedziemy z nocą pierwszą. Okej. Okay. Myślę, że pamiętam, czym się tutaj y, sterowało. Kontrolem latareczka była. Shiftem się przymykało drzwi. Tak, dobrze. Jest coś wartego uwagi? I chyba nie. Chyba nie ma. Więc tak jak mówię, że tylko animatronikami się chyba różni ta gra i czymś jeszcze. No ale nigdy nie ogrywałem, dlatego sobie pomyślałem, że fajnie będzie z tego nagrać. O, tu jest jakiś... A, zasłonię wam kamerką. A uwierzcie mi, że tu jest zdjęcie dyń. Coś po prawej stronie słyszałem. Możecie napisać w komentarzu, która część FNAFa była dla was tą najstraszniejszą. Dla mnie definitywnie czwórka była tą najstraszniejszą. Potem jak wyszło Sister Location, to dźwięk jumpscare'ów tylko był taki... Yy, taki o, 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 ja pierdolę, ale straszny. No, a we FNAFie tutaj działa tak, i dźwięk, i wygląd animatroników. Ekstra.
No, dobrze. No pa. O! Była! Chica. Jack, Jack O Chica się chyba tak nazywała, nie? Nie oddychał, dobra. Okej. No to się zaczyna powoli zabawa, nie? Dobra. Nigdy normalnie nie mam takiej pewności. Jest tu jakiś easter egg? Może? Coś, nie wiem. Szafy nie ma co sprawdzać jeszcze, bo Foxy'ego nie ma. Idzie Bonnie. Jest i on. Fredzioczki. Adios, Chica. Szósta, dobrze. Cztery dni do imprezy roku. O, są. Wiesz, że gdzieś się znowu chowa. No kurwa, ciekawe gdzie. Ja w sumie nie pamiętam, gdzie on się chował. He won't stop until you find him. Nie przestanie, dopóki go znajdziesz, nie znajdziesz. Okej, czy on był pod kana... O, kur... O nie, fan with balloon feud. O nie, nie, nie. Nienawidzę. Nienawidzę tego. Sraj. Jeb. No kurwa, no i cipa, dupa. A, a! Dobra, jebał cię pies, kurwo. W sumie fajnie byłoby sobie tak grać całego FNAFa cztery. Kurde, nie wiem czy... Przygłoszę wam lekko grę. Oj, chuj, chuj, chuju, złoty. Troszeczkę wam gierkę przygłoszę. I zaczynamy zabawę. Chica. O, już nie, nie, nie. Dobra. To zawsze jest stres. Wydawało mi się, że słyszałem jakiś taki mały bas, ale jednak nie. Foxy biega. Słyszałem Foxy'ego, jak biega. Ale jeszcze nie przyszedł.
Czy nie, tu zamiast Foxy'ego jest Mangle. M- Mangle. Mangle. No. Z której kurwa strony? Czeka w kuchni. O! A miałem już świecić. Miałem świecić. Miałem świecić. Ta Mangle tam se lata, chodzi, popierdala w ogóle, ja nie? Okej, Chica chyba wyszła z kuchni. Ej, co? Słyszeliście to? Jakie to było bliskie? Myślałem, że mi wy wypierdoli Mangle z tych drzwi. Chica przyszła. Dobra. Proszę opuścić to pomieszczenie. Nie mam alkoholu. O, dobra. Nie byłem pewien tych kroków. Ale mi chuchnął w uszko. Ło, już dwóch was było. Jest, dobrze. Ja pierdoliks. Trzy dni do imprezy. Zostawił cię samego. Wiesz, że nie lubisz tu być. Jesteś obok wyjścia. Jeśli zaczniesz biec, może ci się udać. Szybko, wyjście jest przed tobą. Nie, nie pamiętasz, co tam widziałeś? Wyjście jest w drugą stronę, a ja chcę tam iść. Ja chcę... No. Za późno. Spiesz się do innego wyjścia. Poszukaj kogoś, kto cię pomoże. Wiesz, co się stanie, jeśli cię złapie. Nie wiem.
You can find help if you can get past them. You have to be strong. Bij jak... Bo bądź, bądź pudzianem. Uda ci się, jeśli koło nich... No i cipa. No się wypierdolił, kurwa. Tomorrow is another day. Noc trzecia, kurwa. A nie, zapomniałem. O chuj, ja pierdolę ten... O! Cipko. O! Dobra, blisko jest. Ale wstań. O, no ale kurwa, podejdź tu. Last chance. No i dupa. Spierdolił mi. Nienawidzę go. Too bad. Tu już się zaczynają ostre... Już orgia zaczyna. Tu już Mangle popieprza. Poczekam sobie. Dobra, jak Mangle mi wejdzie, to w końcu i tak musi wejść, nie? Dobra. Bonnie? You there? You there? Fłedziaczki! Wypierdalać. Czyka. Boni, Boni, Boni. Chica, chica. Sucho w gardle. Ciężko mi się ślinę przełyka. Mam ochotę kaszlnąć, ale wiem, że wiem, że zrobię wam taki horror w słuchawkach. Mia miałem świecić. Jakie to jest głupie, że oni po kilku sekundach zaczynają. Oni powinni od razu oddychać. <clears throat> Nie! Mangle, nie! Nie! Mangle! Kurwa, czemu? O! Miałem już do siebie zaglądać! Czy się przygotowałaś? O kurwa. Ja pierdolę.
Dobra, to... To było mocne ogółem. To było mocne. Nie spodziewałem... Nie no, spodziewałem się. Ja pierdolę. Chuj, nie udało się trzeciej nocy zrobić. Pierdolę to. Jeszcze ten film muszę na dzisiaj zmontować, więc... Yy... Dziękuję Państwu bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeśli się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli się nie spodobał, łapkę w dół. Jeśli się nie spodobałem wam ja, to nie wiem. Napisz komentarz. Ale z ciebie chuj. <laughs> I tyle. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się. No i... No i cześć.